Dobra, stary. Muszę kończyć, każe mi wracać. Słyszymy się jutro. Siema.
Cześć.
O. Cześć.
Cześć. Widzisz to miejsce?
No.
No. Za co siedzisz?
Parę przekrętów, napad na bank, różne, wszystko. Za wszystko.
Rozumiem, rozumiem.
Dożywocie.
No to tak, pewnie myślisz, że stąd się nie da uciec, że to miejsce jest zamknięte na...
No dokładnie tak myślę.
Zamknięte jest z każdej strony, że tu wszystko... No nie da się, nie ma bata. Choćby skały srały, nic nie zrobimy. Ale chodź za mną, pokażę ci coś.
Kim ty jesteś?
Dowiesz się w swoim czasie.
Aha. No dobra, to prowadź.
Dobra. Zobacz, tu mam łom. I...
Co to jest?
Znaczy, ty go sobie, nie wiem, pod kurtką schowaj czy gdzieś. Przemycisz go na boisko i tam się będziemy widzieć.
Co to jest?
Jakby co, to się nie widzieliśmy.
Ach, cholerne więzienie. Mam nadzieję, że uda się ta ucieczka. Mam tego dość. Dobra, mam ten łom.
Dobra, masz? No to chodź.
Cześć.
Tutaj jest dużo kanalizacji. Dobra. Rozglądajcie się, czy nikt nikogo nie ma.
O, tu jest.
Podaj mi to.
Posterunek mi się pali chyba.
Daj mi to. Dobra.
No, nikogo.
Mam, chodźcie.
O!
Mam posterunek.
Chodźcie tam, chodźcie tam, chodź tam.
Ale tu wali.
O, ja chyba i...
Cholera.
Kurde.
O,
Szybko, szybko.
ale to jest gówno.
Nie mamy czasu.
Ble.
Wiesz, którędy idziemy?
Tak, tak.
Kurde, ale tu jest spływ potężny.
No masz.
O, chyba wiem dlaczego. Kurde.
A masz jak uciec to? Jak wyjdziemy stąd, to mamy czym uciec?
Spokojnie.
Ach, dobra.
Dobra, no. Mamy tu dwa auta podstawione.
To jest twoje auto?
Co?
Wojtek, ty jedziesz tym drugim. A, bo to są dobra.
Ja jadę w bagażniku.
Dobra.
Spoko.
Dobra. Co jest?
O kurde.
Uciekliśmy.
No, dobra.
Jak to możliwe? A więc witam was bardzo serdecznie, jestem Ewek i ze mną jest Robunio i Wojtuś i Jailbreak, tak.
Widzisz?
To było jakże wspaniałe, wspaniałe wykonanie RP w naszym stylu.
Kochany, tak. Gra aktorska.
Tak, Tutaj, no.
Oczywiście.
No po prostu tak.
Na najwyższym poziomie, tak.
Nie lepiej, jak się da.
Tak. Od zera do milionera <laughs> ogólnie, taki wstęp pomyśleliśmy, że będzie fajny. Więc no, ogólnie od zera do milionera, jak widzicie, naszym celem jest tow truck i gram ze złamaną ręką. Tak, no i w sumie to tyle. No.
Za jakiś czas po prostu tak będzie.
No więc mogę mieć movement raka.
Czekajcie, bo ten kolor chyba to.
I no ogólnie takiego chłopa, który nie umie grać. Tak, no i w sumie, nie wiem, łapka w górę, subskrypcja. Klasycznie.
Zobaczymy, jak się to rozwinie. Tak.
Tak, możecie do Robka, bo poczuł wenę streamera.
<laughs> Bardzo fajne streamy, polecamy, tak.
Tak.
Wiele się dzieje.
Policja jechała.
Rzeczywiście, policja jechała, no. Na naszym koncie oczywiście 19 327 dolarów. No i szereg, prawda, tutaj napadów. Tutaj piękny stunt w wykonaniu, prawda, naszego kochanego youtuberka, który...
Robka.
W ogóle ktoś wie, ile kosztuje tow truck? A no tak, przecież ja mogę sprawdzić.
Zaraz sprawdzę.
No.
A nie, nie można.
Sprawdzić.
O, arachnid.
No to sprawdzę.
Ta arachnid wygląda dobrze. Czarny domek chyba. Najlepiej.
Tej czarne, no. O. No, zostaw to już.
No i git.
No, git jest.
Dobra. Tylko czekaj, bo ten kolor spoilera się zrobił jakiś.
Roadster jest przeceniony.
Żeby był.
No, nie jest już tyle wart. On to chyba z 400 jest wart teraz.
Nie, 540.
A.
To nie wiem, jak ty to w
<laughs>
Dobra.
ogóle ten...
Ewek, wsiadaj, bo ty żeś nie wiem.
No, sprawdzam tak.
Na dachu se stoisz.
Aha, mam tow trucka, to XD.
Dobra, jedź.
Jedź, jedź, dam radę.
Masz tą traka?
No. Jakiś Falcon jest za 150 tysięcy.
No to na co zbieramy? Na karetkę?
Nie, karetkę też mam.
<chuckles>
Czekaj, 100 koła mamy. Tu jest 100 koła, tu też 100 koła.
Znaczy, ja mam 52 tysiące, także... No.
Dobra, a więc tak, do wyboru mamy albo Cybertrucka, albo Semi-Trucka. No, Cybertruck, no to zbieramy 100
Cybertruck.
Cybertruck.
A za ile on jest?
koła. 100 koła, za 100 koła jest.
A ten drugi za ile jest?
No też za 100 koła.
A kurde.
No.
Dobra, co jedziemy robić?
Myślę.
No.
Piramidę można. Piramidę można.
Nie no, tam nie, bo to się zaraz
Spróbować.
O Boże.
zamknie. Co?
Piramida? Chory jesteś, Wojtuś?
Ej, nie ma pory planta?
<chuckles>
Nie no.
Ja chyba nie mam markeru.
A, bo oni się pojawiają.
A wtedy kiedy są dostępne?
Chyba to.
O, otworzyli piramidę.
Ta, bo tomb jest otwarty.
Dobra, można, ale tam już tyle osób pojechało.
No, piramidę otworzyli.
Dobra, dawaj na tomba.
O, policja już jest, policja.
Strzelają się, dobra, wyjeżdżamy.
Wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy.
Leży.
Leży.
Dobra, dead.
Nie ma karty.
Chodzimy.
Kurde, dobra, wchodzimy.
Chodzimy?
No oczywiście, że tak. Jeżeli nas wyrzuci.
Ej, tutaj się teraz nie da przez dziury przeskoczyć, co nie?
Oj.
Kurde, doświadczony ten.
To.
Parkurowiec tutaj widzę. Ziomek jest doświadczonym parkurowcem. O. <laughs> Po głowie ci chodzę. Dobra, po kolei. Ja się tu nie pcham. Idź, Wojtek.
Ja też. Dobra.
Ziomek zginął. Ała, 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 ała.
Łatwiutko.
O!
O!
Wojtek, Wojtek.
Łatwo z wami. <chuckles>
O nie, zginąłem.
Ała, ała, ała! Moja ręka.
No i tacy właśnie jesteście.
Nie żyję. A ja żyję, tylko...
Tacy gamersi, tacy gamersi, no.
Ale już jestem, ty.
Ała!
Ja tu jestem, siema.
A ja zginąłem.
O, to chociaż ty.
Ja zginąłem.
To on jest tym.
<laughs>
Kapaty.
Ta. Ja nawet ze złamaną ręką, stary, nawet potrafię.
Ja zbieram na Lambo chyba.
Ten.
Ja zbieram na Lambo chyba.
Lol.
Szczerze.
Dopiero?
No.
Jezu.
Jak ja mam mega mało lat, to co ty do mnie w ogóle gadasz?
Ja mam też. Już dopiero kupowałem na tym.
Aha, ktoś pojechał. A to ty! Ej, nie przestawiaj mi ten.
No spoko.
Jedziemy w to samo miejsce.
Ile wy dostajecie za tomba?
Zależy.
Pamiętaj, że tu trzeba uniki robić.
Ta, pamiętam. Dobra, jadę tam gdzie ty. Kurde, ty!
Co?
A nie, bo to stamtąd leci. Dobra, to jedno.
Ej, opłaca się jeszcze jechać do tomba, czy nie?
Nie no, nie dam rady. Nie.
Dobra, to jadę.
Lol. Ty wiesz, że jak my skończymy, to ten się zamknie.
Dawaj na wyjście w mieście.
Aha.
Aha.
Aha! Ale gówno.
Jaki skam. Dobra, wiesz co?
Ale fajne autko.
Mam twojego polonezika.
Nie mogę.
O, cześć.
To jest twój polonezik.
Ale fajnie.
O kurde.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Kurde, Ferrarka. Kurde, pamiętam te streamy z naszego ukochanego Jailbreaka. To było coś wtedy, to było coś ogólnie. No.
Kiedyś to było tak.
<laughs> No, Wojtka wtedy nie było.
No. W świecie byłem.
Ło.
Co to? <laughs> A to Wojtek.
Aha.
Mhm.
Ja już chciałem mówić, co to za...
Idiota jakiś.
Bez kitu.
Jakiś cymbał.
Czekajcie.
Jedziemy do kasyna?
No. A jest otwarty w ogóle?
No tam chyba coś jest.
Jest, ej, jest. Nawet bank jest otwarty tam. A nie, to chyba nie bank. Nie wiem co. Ale kasyno jest otwarte, no.
Czekaj, tam bank jest?
Właśnie. Wygląda jak bank. A to po lewo to co tam jest to?
To jest kasyno.
Nie, nie, nie. Po prawo to jest kasyno. A po lewo?
Lewo to, a co po lewo?
No, spójrzcie w lewo.
Co to jest?
Tam jest jakiś napad.
Rzeczywiście jedziemy tam?
No ja dawaj, dawaj.
Dobra.
Jedź tam.
Jedziemy.
Jestem.
A.
To gdzie jesteście?
No i to jest oil rig!
Ej, co jest?
Oil rig!
Gdzie jesteście?
To dawaj tam, jedziemy.
Tam helką trzeba!
Gdzie wy jesteście?
A, to nie jedź, to jedź do kasyna.
Gdzie wy jesteście?
Czekaj, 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 to można zrobić.
Może jest Helka. Może jest Helka.
Ja wiem, gdzie można.
Gdzie wy jesteście?
To podbijemy pod bazę wojskową na szybko.
Dobra. Nie. Nie no, jedź na kasyno, jedź na kasyno.
Co?
Później zrobimy, później.
Się pytam.
Policja.
O.
Się pytam was, gdzie jesteście? Cały czas.
Co ci powiedzieć, że kurwa w polu jesteśmy, czy co?
No?
No to w polu jesteśmy.
A gdzie dokładnie?
<laughs> No to tego nie wiem. Wiem, że w polu jesteśmy.
Pojechał.
Chciałeś wiedzieć, gdzie jesteśmy, to już się dowiedziałeś.
Dobra. Ja mam pomysł.
A tam co jest?
Ja mam pomysł taki,
A, to jest ta willa.
to jest wybicie.
Dobra, na jaki napad jedziecie?
Nie wiem w końcu. Ej, co działa?
Gdzie jest helka?
Nie ma.
Nie ma helki.
Nie ma. Jest tam dalej, dalej, tam z tyłu, z tyłu, z tyłu.
O, nie,
Dobra, ja biorę helkę, a ty ich odciągasz. Gdzie te działko odciągasz?
Nie da się. Dobra, nie strzela tu.
A dobra, wiem, gdzie wy jesteście.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, otwieram, otwieram. Dawaj, wsiadaj.
On nie mogę otworzyć.
Jestem!
Dobra, leć, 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 leć. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Chodź tym Wojtkiem.
Pawka, Pawka po Wojtka. Dawaj, dawaj, dawaj.
Weź mnie na łańcuch.
No chodź tym Wojtkiem!
Nie na łańcuch, tylko chodź tu. Dawaj szybko, bo oni tam są na tym oil rigu.
Dobra, jest.
O Boże, rabują go.
No dawaj, dawaj, dawaj. Jezu, ten Roblox. Co ci ludzie mają w głowach jakieś plazmy.
Co to za napad?
Oil rig.
Ej!
Wow!
Co jest?
Zginąłem!
To niezły laser.
LOL.
Tam łódką trzeba podpłynąć.
Ej, gdzie się respimy?
Na wulkan dawajcie, dawajcie na wulkan.
Ale... Dobra. Tam łódką trzeba podpłynąć.
Ale tu auta są. Kodu szukaj. Od razu. O Boże.
O, gdzie może być?
Wszędzie.
Tak?
Policja przyjechała. Kurde, gdzie to może być? Gdzie to może być? Prawa.
Najgorsze jest to szukanie właśnie.
Gdzie ty tym Wojtkiem?
Jestem w środku.
Co? Ja nie wierzę. Fajnie.
Nie, jestem... Nie! <laughs> Szukam kodu.
No chodź, zamknięte jest, nie wiem.
A, dobra. <laughs>
Boże, z kim ja gram?
Ze mną.
Ja nie wiem.
Jadę tam do was.
Moim ulubieńcem.
Jesteśmy jak coś na bazie wojskowej.
Będę na czatach stał.
O, mężczyzn jest otwarty, mężczyzn jest.
Nie działa, nie działa.
To co nie działa?
No mansion.
Jak nie?
No nie działa, przecież to jest
A. Co?
zamknięte już dawno.
Jak zamknie... Co?
No chyba ta.
No teraz się otworzyło przecież.
Wiem, ale to jest wyłączone.
Dobra, wywalam tego chłopa. Co sądzisz, Wojtek? Walać go?
Wydaje mi się, że to świetny pomysł.
Ta, nad wulkanem go wywali.
Nie, albo pisze mi, że mam te, potrzebuję zaproszenia.
O. Aj, nie udało się do wulkanu.
Policja, policja tu jest.
Kurde.
Dobra, to jednak chyba działa.
Nie.
Mansion?
Ta, ale nie. Dużo hajsu można zarobić, ale to jest za grubo jakoś.
Mhm.
Ja nie mam...
Gdzie jesteście?
No, wulkan.
Mam tylko pistolet i pompę, także...
Dobra.
Ojej. Trudny ten jailbreak, trudny, powiem tak. Nic nie zrobiliśmy.
Życie gangstera nie jest wcale takie łatwe.
Wy jesteście umysłowi.
Ej, jubiler jest i muzeum jest otwarte. Dobra, dawaj na muzeum. Już ten.
Dobra, jadę z wami, jadę tam do was już.
No.
No.
O, policja tam było.
A, no na drugim wyjeździe było.
Tak, coś my na muzeum jesteśmy, nie?
No już?
No.
Poczekajcie na mnie.
Czekamy, czekamy. Dobra, dawaj.
No dawajcie.
Uwaga. Na lasery.
Jak ja odpalę od razu ten alarm.
Na obrazy.
To nawet nie próbuj to zrobić.
Dobra, ja już mam 5 kilo.
Też.
Ja już robię ten labirynt.
Idę na lewo.
No ja jeszcze dwa te muszę. Ja mam ten <laughs> powiększony plecak mam. Czyli chwila. Wojtka. Robisz.
Co ty robisz?
Ale to ty jesteś ten.
A. A?
Dobra, a, ja już.
Dawaj.
My też już.
Dobra, lecę.
A bo ty masz to auto tu.
O, bez dachu.
No przecież ja się od ziemi odbijam. O co tu chodzi w tej grze?
Nie wiem, ja sobie podwyższyłem, ja mam podwyższone zawieszenie, dlatego. Uuu, ale to jedzie.
A czym jedziecie?
Porsche.
Czym?
O!
Porsche.
A.
Ha, ha, ha.
No ale główny cel naszej serii to jest, prawda, roaster.
Aha. Żebyś ty wiedział, co się właśnie stało, żebym dosłownie zrobił flipa jakiegoś. O Jezus.
No i Robber Assist.
Uwaga!
Zapomniałem, żeby tego glitcha robić.
Uwaga!
Żebyśmy tego glitcha zrobili.
1000! 1000!
Jakiego glitcha?
No, że ja wsiadam do ciebie, ty do mnie i Wojtek do ciebie i ty do Wojtka i ten, że dostajemy Robber Assist dodatkowo.
A. Ale czy to w ogóle dalej jest?
I na pewno jest. Przecież to Robber Assist jest.
Ale o co chodzi w tym?
O, tomb jest otwarty. Dawajcie na tomba.
Jedziemy? No ty jesteś naprawdę...
Co?
Ej, czemu tu w ogóle po się ten... Nie można jechać pod wodą normalnie?
O kurde, i teraz jest ten.
No bo naprawili to.
Co, wybuchnie?
Zepsuje się pewnie. O kurde, tam typ...
Policja chyba.
Nie, tam typy są. Chodź, chodź. Nie, tam typy są. Ten zrzut jest.
Chodzimy?
Ej, tu nie można przez te dziury przeskakiwać, a kiedyś się dało.
Nie. No dało się.
Ała. Ginę, ała.
Wojtek to naprawdę jest umysłowy.
Dobra, ty jesteś serio debilem, nie?
Ty jesteś tępy.
<laughs>
On nawet się w ogóle nie stara.
Bez kitu, nie? On po prostu idzie, nie?
To się nie stara. Bo ja myślę, że to inaczej wyskakuje.
Ta, no.
Ten, który się nie świeci, tam wyskakuje, no. Jezu.
No ale... <laughs> A myślałem, że to w innej strefie czasowej jest.
Ta, no.
Mhm.
W strefie transowej w Chinach.
O kur... A, żeś mnie zrobił.
Co? Co zrobił?
Wziąłeś mnie tego. Z deskę mi zabrałeś.
Co zrobił?
No ale to poczekać mogłeś, aż ja przejdę, nie wiem, ty już też jakiś inny jesteś.
O, polisaj. Dobra, wchodzę znowu do was.
Tu trzeba, wiesz, na spokojnie.
Dobra, teraz się staram.
Nie.
No ale jak to mnie uderzyło? Dobra. Chrystosta i lecimy.
<laughs>
Nie wiem, jak się przechodzi te strzały, nigdy nie wiedziałem, jak się przechodzi, ale przeszedłem.
Mhm. Jakiś debil mi tu nie przyjdzie i nie będzie mi te.
O.
Ewek, ty masz te zaproszenie?
Tak mam.
To ja muszę zdobyć. To będziemy musieli to ogarnąć.
Dobra, uciekam z diamentem.
Zrzuciłem chłopa! ZD.
Ej, co to jest?
Gdzie jedziecie?
Nie wiem.
Nie! O mnie.
To jest.
Zamknęło mnie. Nie, dobra.
Ty dobra, Tesla będzie dobrym pomysłem.
Gdzie pojechałeś, Robak?
Po Teslę.
A, aha.
Jestem przy banku w mieście.
Na lewo.
Ja unikam desek aktualnie. Yeah! Plus 1000! Dobra, 64 tysiące plus jesteśmy.
No, 26 677. Ała.
Dobra, ja jadę ten, na tą plażę, tak, na tą pustynię wielką.
Ręka mi się... Palec mi się nie docisnął i w deskę uderzyłem.
Ja nie wiem, naprawdę.
<laughs>
A oni się tam dalej strzelają.
Tak, no bo przecież to trzeba ich zabić. Zrzut jest.
Wjeżdżam tam. Bo ten zrzut w ogóle nikt nie chce zebrać, albo nie wiem, nie mogą.
To się nie opłaca chyba.
Aha.
A co za ten zrzut jest w ogóle?
Pieniądze, a co?
Ile?
No kurwa, bo gram w to 24/7.
<laughs> Nie wiem, no.
O, Mustang, no tak.
Gdzie wy jesteście?
Koledzy moi najdrożsi. O, tu to wyjechaliście?
Co mamy otwarte? Nic.
Ja to nie wy. Nie no, otwarty jest.
Oj, oj, oj. Nic.
Nic. Wega, gdzie ty jesteś?
Do szpitalu.
Gdzie jest szpital? O, siema. Jedyneczka.
Dobra, widzimy się, aż coś się otworzy. Siema. Dobra, widzowie, i mamy jubilera i no.
Jest robiony, więc
Witamy bardzo serdecznie.
chodzimy po
Ja z moją rozwaloną łapą na pewno sobie dam radę z parkurem.
ze mną. Oczywiście.
O, czemu mam się tobą przejmować?
Nie wiem. Tak mi gorzej idzie z parkurem niż...
O kur... Nie no. Nieźle. Było blisko, bym zginął.
Dobra. Ja chyba idę niżej, bo to jest trudne tu. O, ja idę niżej.
Oh. No i jestem, teraz trzeba tylko bić. To już zrobię drugą ręką.
Nie ma.
Boże, to jest szkło.
Ja potrzebuję tylko jedno rozwalić. No i już mam.
Okej. Na dół muszę zejść.
Ja już uciekam.
Kurde. Blisko było.
Dobra.
To się zbił. Dobra.
O, i mam mega mało HP.
Mogę uciekać! Dobra.
Jak nie rozłożę spadochronu, zginę. A że moje umiejętności nie są zbyt duże, nie są zbyt wielkie, wydaje mi się, że tego nie zrobię. Ale dobra. O! Dobra. Uciekamy do bazy w mieście oczywiście. O, bank jest robiony.
Mhm.
Ale karty nie mamy.
O. Uciekłem. Nice.
Dobra. Gdzie była baza?
Lol. Gdzie ty pojechałeś?
Nie wiem, w drugą stronę.
Przecież to jest kurwa, przecież to jest od razu obok. Jest! Dobra. Mamy to. Udało nam się.
Ciekawe, co będzie.
Udało nam się, widzowie, i zrobić jubilera.
Uwaga.
Mamy przy sobie 39 177 dolarów i to teraz kontynuacja tej serii zależy od was, więc zostawcie łapy w górę i suby z dzwonem, bo inaczej ta seria się skończy i już jej nie będzie. Przynajmniej na jakiś moment, ale no, tak. Ze mną dzisiaj był Wojtek.
Jak chcecie więcej. No tak, ja.
Dziś był dzisiaj ze mną Wojtek i Robek. No oczywiście ja. Byłem sam ze sobą, moje głosy były ze mną. I parę zjebów na Robloxie. Dzięki za oglądanie. Cześć.